Witam, moi kochani widzowie, z wielkiej dziury, która jest na dole z gruzem. <laughs> Kopiemy oczko wodne. Żona tutaj działa, syn działa. Natalka siedzi i patrzy. Ziemię przewozimy. Tą wierchnią ziemię z trawą to wożę tutaj, wyrównuję. A tą lepszą ziemię zbiłem tutaj kisty na warzywa. Także będę to tutaj zasypywał ziemią i będziemy siać, sadzić. Ścieżki sobie tutaj wysypałem takim małym żwirkiem drobnym. No i tu będziemy sypać. Myślę, że coś z tego będzie. Także życzcie nam powodzenia, ale tu jest takie gruzowisko, że nie obejdzie się na pewno bez kilofa. A robiłem na kopalni, także się kilofa nie boję. Także będziemy fedrować aż do Japonii, nie, do Chin się mówi, do Chin będziemy fedrować. Kopiemy, kopiemy. A moja żona daje radę. Żonka, ciężko?
Nie.
Nie? <laughs> To dobrze. To kopcie, kopcie.
Ja nie będę kopał, ja będę wszystkie trawy tam dawał.
Będziesz ładował, dokładnie. Kurki żyją. Dokupiłem wczoraj tych pięć kurek, jak wam wspominałem w ostatnim filmiku. Ale nie ma ich tutaj, są gdzieś tam u góry, gdzieś chodzą. Pokażę je później, w późniejszym czasie, jak zejdą na dół.
Jedna jest tam na dole, ten nie boi się.
Tak, kochanie.
A inne tam chowają pod drzewem.
Inne się chowają pod drzewem, dokładnie.
I trzymają takie uciechy i te czerwone kurki i atakować.
Ale ty gadasz głupoty. <laughs> No, tą huśtawkę też będziemy przenosić i w inne miejsce. Trampolinę też w inne miejsce. Będziemy tutaj robić sobie porządek na ogrodzie. Tak jak wam mówiłem w ostatnim filmiku, dajcie mi znać, czy podobają się wam takie vlogi.
I czy mam dalej nagrywać? Na zdrówko, kochanie. Czy dalej nagrywać takie nasze wiejskie życie. Związane też ze złomem. Dzisiaj też byłem po złom. Pokażę wam. Przywiozłem wannę i brodzik metalowy. Zaraz wam pokażę. Niedaleko, bo tylko 12 kilometrów. Jeszcze pan mi pomógł to załadować. Także jest ok. Znowu się powoli zbiera wszystko. No i będziemy segregować później. I jest wanna, jest brodzik. A razem z plastikami wszystko idzie, bo ja się tam nie rozdrabniam w rozbiórki takie szczegółowe. Dobra, kochani, widzimy się za chwilę, jak nam idą prace i pokażę wam dalej, co działamy. No już dzień dochodzi końca dzisiaj. Wykopaliśmy tyle. Mi się wydaje z żoną, że będzie ok takie oczko wodne. Żona jeszcze tutaj poprawia troszkę. No i będziemy kopać głębiej, ale jest sam kamień, sam żwir. Także bez kilofa się nie obejdzie. Dzieciaki się bawią na trampolinie. Halo, Natalia. No i tak powoli sobie działamy na ogrodzie. Tutaj będzie skalniak ułożony. Ziemię na razie tutaj wożę, to znaczy na razie ona tu zostanie i no będzie wyrównana, bo tu jest ze spadkiem. Także ta dziura tu jest zasypywana i będzie ok. Będzie ok. Bo w przyszłym tygodniu planujemy tutaj przekopać na ziemniaki. Jutro jest niedziela, także będziemy się bawili z postawieniem szklarni. To znaczy też szklarnia, ale ma te płyty poliwęglanowe. Także jutro, jak będzie czas, to sobie tutaj ją postawimy, żeby już też stała. Znaleźliśmy na internecie ziemię, ktoś tam ma do oddania, także ziemię sobie zamówimy i przywiozę ją busem albo zamówię wywrotkę, żeby przywieźli zasypać te skrzynie. Tu jeszcze docelowo będą dwie skrzynie postawione albo trzy. Te pecki betonowe z metalowymi tymi winklami, to będzie usunięte. No i tak powoli sobie działamy tutaj.
Dobra, na dzisiaj bym kończył ten filmik. Będę wam relacjonował dalej, co się u nas dzieje, jak to jest i no i co, jakie postępy w pracach i co robimy. Dobra, dzięki bardzo za uwagę i trzymajcie się. Cześć.